dziesiątego maja dwa tysiące dwudziestego roku, czyli jakieś trzysta dni temu, rozpocząłem swój rok czystości. Bez nikotyny, dragów i alkoholu.
Przez dobre kilka lat byłem od nich uzależniony, a kiedy pojawiały się w moim zasięgu, to rzucałem się na nie mniej więcej tak.
Co prawda wyzwanie nadal trwa, ale jestem już bardzo bliski zwycięstwa. Pomijając oczywiste korzyści z abstynencji od używek, zaoszczędziłem sporą sumę pieniędzy i o tym chciałbym dzisiaj porozmawiać. Według moich początkowych kalkulacji co miesiąc wydawałem średnio dwieście euro na używki. Projekt Magicman, który dotyczy tego wyzwania, trwa od ponad dziewięciu miesięcy, co oznacza, że do tej pory zaoszczędziłem około tysiąc osiemset euro. Nie pozwoliłem jednak tym pieniądzom leżeć bezczynnie i postanowiłem, że będę je inwestował każdego miesiąca w kryptowaluty. A oto właśnie efekty moich inwestycji. W lutym za zaoszczędzone dwieście euro kupiłem tokeny P L A, które jak widać nie radzą sobie najlepiej póki co. Natomiast cała kwota wygląda dość imponują-, imponująco, biorąc pod uwagę, że jak już wspomniałem, zainwestowałem tylko tysiąc osiemset euro. Do zakończenia projektu Magicman zostały niespełna trzy miesiące, a ja mam nadzieję, że to portfolio jeszcze urośnie. Zgromadzone środki chciałbym przeznaczyć na spełnienie kilku najskrytszych marzeń, a pomyśleć, że mogłem to wszystko rozwalić na używki. To była chyba najlepsza decyzja całego mojego życia. Czy rzeczywiście tak będzie, dowiemy się już niebawem. Na ekranie pojawiły się środki z projektu Sober Invest, w którym niestety poniosłem porażkę, czyli nie wytrzymałem trzystu sześćdziesięciu pięciu dni bez używek. Natomiast zaoszczędzone środki zostały. Po sprzedaży wszystkich środków w odpowiednim momencie uzyskaną kwotę przeznaczę na pewien cel, który nadal jest tajemnicą, ale niedługo zdradzę, co to będzie. Kolejne sprawozdanie już dziesiątego marca, na które z góry zapraszam. Dziękuję Ci za poświęcony czas. Naciśnij przycisk subskrybuj, bo to dopiero początek. Wszystko co najlepsze jeszcze przed nami. Do następnego razu. Pozdrawiam.
A tak.
Tyn, tyn, tyryn, tyn. A, piękny.